Jesteśmy gotowi.
Gorąca czerwcowa noc, noc świętojańska, szum morza, czy wina moc, czy tego tańca. I czy pokocha, chcesz wiedzieć już zaraz, ta jedna noc liczy się, po co ten dramat? Jeden dzień, jedna noc, śpiew i wino. Jeden dzień, jedna noc, ciao bambino. Jeden dzień, jedna noc, tak się stało. Jeden dzień, jedna noc to za mało. Jedna noc, jeden dzień i to wystarczy. Jedna noc, jeden dzień i zmiana warty. Jedna noc, jeden dzień, nie ma żalu. Jedna noc, jeden dzień i po balu. Nie wiem, czy imię twe znam, czy ty znasz moje. Kupały noc, szaleństwa gra, świat i nas dwoje. I wiem już, że kochasz mnie, że świat zwariował. Nie mogę nic przyrzec, nie dać ci słowa. Jeden dzień, jedna noc, śpiew i wino. Jeden dzień, jedna noc, ciao bambino. Jeden dzień, jedna noc, tak się stało. Jeden dzień, jedna noc to za mało. Jedna noc, jeden dzień i to wystarczy. Jedna noc, jeden dzień i zmiana warty. Jedna noc, jeden dzień i nie ma żalu. Jedna noc, jeden dzień i po balu. Jeden dzień, jedna noc, śpiew i wino.
Jeden dzień, jedna noc, ciao bambino. Jeden dzień, jedna noc, tak się stało. Jeden dzień, jedna noc to za mało. Jedna noc, jeden dzień to wystarczy. Jedna noc, jeden dzień, zmiana warty. Jedna noc, jeden dzień, nie ma żalu. Jedna noc, jeden dzień i po balu. Jedna noc, jeden dzień i po balu.
Życie to kabaret. Kabaret to życie. To właśnie u państwa Kojerów w ogrodzie w 2012 roku rozpoczęła się pierwsza kabaretowa Noc Świętojańska. Wspólnie z Hubertem przez 3 dni budowaliśmy scenę dzięki Grzegorzowi Wojterze, który tu za ścianą prowadzi wielką wytwórnię elementów architektonicznych ze styropianu. Proszę Państwa, rosła ta scena w górę i w górę, osiągając już poziom połowy budynku Kojerów. I wtedy przez okienko wychyliła się artystka, którą żeście przed chwilą widzieli, i mówi: Hubert, nie budujcie już tak wysoko, bo przyjedzie inspektor i zatrzyma tą budowę. No proszę Państwa, tak na szczęście się nie stało, dlatego że zatrzymaliśmy tą budowę, ale mieliśmy wspaniałego, proszę Państwa, gitarzystę z Wenezueli, Arturo Romay, który w tej chwili jest rezydentem, mieszka na Florydzie. Niestety nie mógł przyjechać na naszą dzisiejszą noc, bo chciałem go zaprosić. Proszę Państwa, pięknie gra, zresztą ma wspaniały życiorys artystyczny. No i o godzinie 10, mniej więcej po 45 minutach naszego programu przyjechała policja. Hubert wcześniej z sąsiadami ustalił, że pozwolą na muzykę w plenerze. Tymczasem tak się nie stało. Przyjechali policjanci, proszę Państwa, i jak usłyszeli, jak gra Arturo, taki smooth jazz, Latina, ta muzyka latynoska, to się zaczęli wsłuchiwać w to i mówili, słuchajcie, musieliśmy przyjechać, ale niech on gra tylko troszeczkę cicho. Wysłuchali koncertu do samego końca. Proszę bardzo. Życie to kabaret, kabaret to życie. Proszę Państwa.